Oto dziesięć mądrości finansowych, które mogą pomóc w zarządzaniu finansami osobistymi i budowaniu stabilności finansowej. Pierwsze, żyj poniżej swoich możliwości. Nie wydawaj więcej, niż zarabiasz. Oszczędzanie i budowanie majątku zaczyna się od dyscypliny finansowej i kontrolowania wydatków. Drugie, twórz fundusz awaryjny. Odkładaj na nieprzewidziane wydatki, takie jak nagłe naprawy czy utrata pracy. Fundusz awaryjny powinien wynosić od trzech do sześciu miesięcy Twoich kosztów życia. Trzecie, inwestuj wcześnie i regularnie. Dzięki procentowi składanemu małe, regularne inwestycje z czasem mogą znacząco się pomnożyć. Zacznij jak najwcześniej. Czwarte, unikaj długów konsumpcyjnych. Kredyty konsumpcyjne i karty kredytowe z wysokimi odsetkami mogą być pułapką. Spłacaj je jak najszybciej i korzystaj z nich tylko w wyjątkowych sytuacjach. Piąte, budżetuj swoje wydatki. Twórz miesięczny budżet, który obejmuje wszystkie Twoje wydatki, oszczędności i inwestycje. Dzięki temu lepiej kontrolujesz swoje finanse. Szóste, naucz się odróżniać potrzeby od zachcianek. Wydatki na potrzeby są nieuniknione, ale zachcianki można ograniczyć. Świadome wydawanie pozwala uniknąć niepotrzebnych zakupów. Siódme, dywersyfikuj inwestycje. Nie wkładaj wszystkich jajek do jednego koszyka. Rozkładanie inwestycji na różne aktywa zmniejsza ryzyko. Ósme, edukuj się finansowo. Zrozumienie podstaw finansów, inwestowania i zarządzania pieniędzmi pozwala podejmować lepsze decyzje. Dziewiąte, oszczędzaj na przyszłość. Planuj długoterminowo, myśląc o emeryturze, edukacji dzieci czy innych celach. Im wcześniej zaczniesz, tym łatwiej będzie osiągnąć te cele. Dziesiąte, dbaj o zdrowie finansowe. Regularnie analizuj swoją sytuację finansową, kontroluj swoje zobowiązania i aktualizuj plany. Systematyczne podejście pozwala uniknąć chaosu. Hej! Jeśli podobał Ci się ten materiał i uważasz, że warto wspierać tworzenie krótkich treści z praktycznymi poradami, nie tylko finansowymi, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. To dla mnie ogromna motywacja do dzielenia się sprawdzonymi sposobami na osiągnięcie finansowej stabilności, a w przyszłości planuję przedstawić również model inwestowania niewielkich kwot, który pomógł mi zbudować poczucie bezpieczeństwa finansowego. Każdy wasz like i subskrypcja to krok bliżej do realizacji kolejnych projektów, dzięki którym razem będziemy mogli lepiej zarządzać naszymi pieniędzmi i życiem. Dziękuję za wsparcie, razem możemy więcej. Czy chcesz, żebym opowiedział więcej o moim podejściu do inwestowania? Koniecznie daj znać w komentarzu.